O, a idziemy, szukamy tych moich pająków. O, jest. Kurde. Tu nie. No, lepiej sobie przygotuj, człowieku, miecz. O, jest, jest. I to jest tu. Tu jest ta kopalnia. I zaraz dojdziemy do tych paskudnych <laughs> pająków jaskiniowych. Tu moja skrzynka jest. Niech sobie będzie. Nie? Tak, tu, tu, o, proszę. Widzicie je? W jakiej mądrej pułapce one są? O, jak mi potrzebna nić pajęcza, to nie ma sprawy. O, jest. O, i już mam jedną pajęczynkę. Tak? O, proszę. Ale nie, ja tam nie wejdę, bo tam jeszcze jeden gryzoń jest. O. I teraz mogę sobie wejść, pozbierać. Ojej, jej, i wyjść. Nie ma sprawy. Pomysłowa pułapka? O, już następny jest. Proszę, proszę. O, o kurde, bo mnie zaraz chapnie jakiś. No nie? Pozbierałem, pozbierałem. To jest prosty sposób. Gdzieś to czytałem, takie płoty za ogrodzenia robili, że zwierzęta nie uciekały, ale samemu można było przejść przez to. Tak jak ja tu widzicie, mogłem robić. A zanim to zrobiłem, to zabudowę, to idzie takiego spawnera zablokować. Myślę, że wszyscy znają ten sposób. Ja to zrobię i wam pokażę. O, tak, jak się poustawia tak pochodnie, to spawner jest niegroźny. Ojej, ja nie chciałem łuka strzelić. Przypadkiem nacisnąłem o. I teraz mogę sobie wejść i tu żaden pająk mi nie <laughs> jest groźny. Z powodzeniem. I tak zrobiłem najpierw szybko poobstawiałem tymi pochodniami, no i później już wiadomo, spokojnie sobie obudowałem, taką zrobiłem klatkę, pułapkę na pająki jaskiniowe. I teraz o, proszę, już mam 5 nici. I jeszcze przypadkiem tych punktów, ja mówiłem HP, a to już zapomniałem, jak to powinienem mówić. I tak mnie się będzie trafiać. No niestety. Dobrze, ale teraz spróbuję szybko, może mnie nie pogryzą. A ja i tylko jedno mleczko wziąłem. To ja nie ryzykuję. O, jest, jest. A jednak. Tak.
Może mnie nie pogryzą. O, udało się ucieknąć. Udało się ucieknąć. O, już jeden jest. Proszę, jakie one bystre są? No, bratku. O, tak, ale nie idzie podchodzić zbyt blisko. Jak się podejdzie tu na tą linię, to potrafią ugryźć. Ale nie ma sprawy, można sobie obchodzić, nie? I czekać na kolejnych. To ile mam już 7 nici, proszę. No i trochę zarobiłem punktów. Tak wygląda ta pułapka wymyślona przeze mnie. Nie wiem, czy ja to pierwszy wymyślił, ale ja nigdzie tego nie widziałem bynajmniej. Zapewne inni już to wynaleźli dawno, dawno temu, ale mnie to cieszy, że właśnie teraz znalazłem. O, jest tu. Jest jeden czok. O, proszę. Jest następny. Jeszcze mam jakiegoś chętnego? Zemsta na tych pająkach. One mnie chciały zagryźć, nie? O, proszę. Tak zbieram teraz. Teraz mogę spokojnie sobie poczekać, aż się pojawią i nie widzę problemu.